Ale kurwa, woda by się przydała, tak?
Ciekawe, co Martyna powiedziała.
A nie ma jakiegoś baniaka, żeby kurwa nalać?
No to daleko nie jest, chodźmy.
Ale nie ma wody! Skąd weź baniak?
Jest tam butelka
O, lej to.
Skąd to macie?
No leżało.
Na lewą, na lewą, na lewą, na lewą, na lewą.
To lepiej tam, jak ja przyjebałem na tym dolnym.
Kurwa, wylewasz.
No to na dużo starszy.
Chuj, ja mam jeszcze piwo.
Ej. Dawaj zając, bo leci.
No to pierwszy ty.
No ja jestem.
Ja mówię, że pierwszy, bo mi wypierdolicie.
Jedź, kurwa!
Pozbieraj się.
Nie ufasz mi, stary?
Nie.
Tak udało jak ja nie mam.
Dzisiaj mnie skopałeś z tego, to ja ci nie ufam.
Jedź! Dawaj do jeziora, kurwa.
Da radę.
Najwyżej się sturlasz, no.
Pianką. To weź to pod dupę, zanim miał dupolot.
Musiałbyś jechać po drodze walić.
Dobra, zając, ciulaj do wody.
Się przykleisz do tego przecież potem, kurwa, Somersby.
Weź to!
Nie chcę to.
Jak dupolot No zjedziemy, kurwa, stary, mi nie ufasz.
Ale No ja mam nadzieję.
Dobra, weź trzymaj to. Jak jedzie wataha, to chuj.
O co się?
Kolonia specjalna, wszyscy tutaj mamy downa. Na dworze sauna, korzystam z czasów organizowanych
Ale pierdolę.
Chwilę nam umila, a nocami ksiądz wikary wchodzi nam do wyra. Masz na wyraz chromosomów, to wiesz, o co B. Teraz wszyscy łapy w górę, robią B, B. Ruszam delegację ze specjalnej szkoły, są wakacje. Słońce na jezioro rzuca połysk. Docieram na miejsce, teraz wyciągam toboły. W koło wszyscy mają japy jak pierdolone mongoły. Biorę słoik po nutelli, obtaczam pisiorem. Po kolacji będę wkręcał, że to taki podwieczorek. Zaraz leci się gromada, wykładam chuja na stół. Wtedy jest jedna zasada, nie patrz dół, nie patrz dół.
Jebana woda, napiłem się. Ej, to, co ty tu masz? Ogonek.
Masz nad wyraz chromosomów, to wiesz, o co B. Teraz wszyscy łapy w górę, robią ble, ble, ble. Ruszam delegację ze specjalnej szkoły, są wakacje.
Patrz to, ej.
O Boże.
Biorę to, kurwa. Będę sprzedawał.
Już to pierdolę, już
Masz, weź to też.
Jak wypiorę i wyschną. Ej, ale coś ty wziął za szmaty. Chuj, też biorę.
Lubię za po pieciuku.
No już to dupa.
Karla, pilnuj tych kominów, żeby nie wali.
No oczywiście.
To dawaj się Damianek miał butelkę. O, tu jest, ej.
My byśmy mieli nie skorzystać, nie?
Tito, dawaj, dopije, ona dopije te piwo. Ej. Karol dopije te piwo i pojedziemy jeszcze raz i weźmiemy butelki. Ona będzie miała jedną zjeść ze mną i napełnimy i przyjdziemy.
Weź to tam, połóż to.
Dobra.
Karolina, wsadzi się do plecaka?
Ej, załóż sobie ten komin. Ej, Tito.
Wrzuci mi to ktoś?
Nie, ten
Okej.
Załóż sobie jakiś komin na dupsko, bo on jest śliski i byś miał lepszy.
Daj mi, no daj mi.
Byś szybciej jechał.
Ale oddasz?
Komin, dobra.
Mamy całą stertę kominów, bierzemy to, jutro piorę i wystawiam na Allegro. Będę zarobiony.
Idziesz przez błoto? To jebie. Ale tak. Ja mam teraz taki. Papcie moje wzięłaś?
Mam. Cieszę się, że zauważyłam.
A ja mówiłem, że wzięła. Kurwa! Patrz, oni chcą płukać nogi, a ja im niosę tą wodę.
No Dawid też niesie jedną.